Dzień dobry, witam serdecznie. Naszym gościem, naszym i Państwa gościem jest pan Arkadiusz Mularczyk, wiceminister spraw zagranicznych i jednocześnie pełnomocnik rządu do spraw reparacji niemieckich. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Przez kilka lat pracował zespół, który miał na celu oszacowanie tych strat niemieckich. Udało się wypracować raport. Udało się też wycenić te straty, które Niemcy powinny wypłacić Polsce. Jasło według dokumentu powinno otrzymać około 152 miliony złotych. I tutaj moje pytanie, czy jest w ogóle szansa i nadzieja na to, że te pieniądze kiedykolwiek trafią do miasta, bo jak wiadomo, no, rząd niemiecki jakby odpisując na notę dyplomatyczną Polski kategorycznie stwierdził, że dla nich temat jest już nieaktualny.
Oczywiście, że tak. Polska, Jasło i Warszawa i tysiące innych polskich miast i miasteczek mają szansę na odszkodowania. Ale musimy pamiętać, że to jest pewien projekt, który rozpoczęliśmy, można powiedzieć, kilka lat temu. Punktem kulminacyjnym był 1 września ubiegłym roku, kiedy ogłosiliśmy raport o stratach wojennych, zaprezentowaliśmy pewien materiał dowodowy, ale też rachunek ekonomiczny, jaki Niemcy są winny Polsce z tytułu skutków II wojny światowej. I od tego momentu podjęliśmy szereg działań międzynarodowych, ale również w relacjach z Niemcami, gdzie w sposób zdecydowany podnosimy kwestię zobowiązania Niemiec do wyrównania Polsce strat i szkód, jakie Niemcy wyrządzili podczas II wojny światowej. I oczywiście to nie jest proces szybki, łatwy i prosty i napotyka oczywiście na wielu różnego rodzaju przeszkód. Po pierwsze to jest jakby to, co pan wspomniał, pewien brak wiary na świecie, brak zrozumienia tej sytuacji. Natomiast my ten projekt rozpoczęliśmy wiele lat temu i kontynuujemy go bardzo konsekwentnie. Myślę, że dzisiaj sytuacja się zupełnie zmieniła. W Polsce jest, ale również na świecie, zdecydowanie większe zrozumienie i akceptacja dla polskich roszczeń. Oczywiście po drugiej stronie mamy zmowę milczenia w samych Niemczech, gdzie temat się wycisza, o temacie się nie mówi, unika się podjęcia dialogu w tej sprawie. Natomiast chcę podkreślić, że myśmy podjęli szereg działań dyplomatycznych i politycznych w wielu miejscach na świecie, również w organizacjach międzynarodowych. Przede wszystkim tu muszę wspomnieć o ONZ-cie, o Radzie Europy, UNESCO, ale także o Kongresie Stanów Zjednoczonych.
Również poinformowaliśmy o sprawie wiele krajów na świecie, kraje członkowskie ONZ-u, NATO czy Rady Europy, czy Unii Europejskiej. Więc dzisiaj jest w mojej ocenie znacznie większe zrozumienie polskich postulatów. Widzimy też no, dużą, powiedziałem, taką agresję ze strony Niemiec, które w różny sposób próbują wpłynąć na wynik wyborów w Polsce. Widzimy, że w różny sposób ta presja niemiecka na Polskę jest wywierana, czy to poprzez Unię Europejską, poprzez obcinanie funduszy europejskich, poprzez różnego rodzaju kary, rezolucje, ale nawet ostatnio również Polska jest krytykowana za rzekome różnego rodzaju przewinienia w polityce migracyjnej. Więc to pokazuje, że absolutnie Niemcy odczuwają presję związaną z tematem reparacji, dlatego że ten temat no, bardzo narusza czy dokonuje uszczerbku w ich wizerunku kraju, który jest krajem praworządnym, który chciałby być, bo Niemcy chciałyby być niestałym członkiem Rady Bezpieczeństwa ONZ-u. No i chcą być, że tak powiem, liderem nie tylko gospodarczym, ekonomicznym, ale również liderem moralnym w Unii Europejskiej na świecie. Więc przypominanie przez nas tej sprawy jest dla Niemców niezwykle kłopotliwe i irytujące. I jak widzimy, oni absolutnie na dzień dzisiejszy tej sprawy nie lekceważą. Oczywiście podjęli decyzję, że do czasu wyborów parlamentarnych w Polsce nie będą wchodzili w dialog, uznając, że wejście z Polską w dialog pomoże nam wygrać wybory. Mówię tu o Prawie i Sprawiedliwości. Natomiast jestem absolutnie przekonany, w przypadku uzyskania przez naszą formację mandatu zaufania, odnowienia tego mandatu i możliwości kontynuowania rządu w kolejnej kadencji, Niemcy tej presji nie wytrzymają z uwagi na to, że jesteśmy bardzo zaawansowani w różnych działaniach dyplomatycznych na arenie międzynarodowej. Myślę, że przez kolejne 4 lata Niemcy nie będą w stanie unikać podjęcia dialogu i rozmów, dlatego że jestem przekonany, że w niedalekim czasie organizacje międzynarodowe wezwą Niemcy do podjęcia dialogu z Polską w tej sprawie. Dlatego też jestem absolutnie przekonany, że zarówno Jasło, ale też wiele, wiele innych polskich miast, miasteczek, Warszawa, także Warszawa oczywiście, będą w przyszłości mogły liczyć na pewnego rodzaju rekompensaty z tytułu strat i zniszczeń wojennych.
A wspominał pan właśnie, że ten temat był dziś już podejmowany na tych gremiach międzynarodowych, czy w ONZ-cie, czy w innych instytucjach, ale był jakby jakaś odpowiedź ze strony tych przedstawicieli tych instytucji, czy oni jakby przyjęli te informacje i na razie jakby z ich strony nie ma żadnego ruchu, czy tutaj na arenie międzynarodowej, czy już typowo w kierunku Republiki Niemiec?
Chcę podkreślić, że praktycznie wszystkie organizacje międzynarodowe wiedzą o sprawie. Czy to osobiście informowałem liderów tych organizacji, czy też był wysyłany raport do tych organizacji. Podjęliśmy również inicjatywy zmierzające do przygotowania rezolucji, chociażby rezolucji w Radzie Europy i obecnie taka rezolucja jest przygotowywana. Również podjęliśmy działania w Kongresie Amerykańskim, gdzie również jest pewna szansa na projekt rezolucji. Więc są to działania, które są przez nas procedowane. Natomiast odnoszę wrażenie, że na dzień dzisiejszy jest pewnego rodzaju wyczekiwanie na wyniki wyborów w Polsce i no, nie będzie tu jakby przesądzenia tej sprawy przed wyborami. Natomiast absolutnie jestem przekonany, że po wyborach parlamentarnych, po odnowieniu mandatu będzie tutaj jasny i czytelny głos ze strony tych różnych organizacji międzynarodowych, dlatego że sprawa ma charakter absolutnie oczywisty. Pierwsze, Polska została zaatakowana 1 września przez Niemcy. Była to wojna, w wyniku której Polska poniosła gigantyczne straty materialne i ludzkie. Niemcy tę wojnę przegrały. Konferencja w Poczdamie w 1945 roku zobowiązała Niemcy do zapłaty wszystkim krajom, także Polsce, reparacji wojennych. Niemcy płaciły wielu krajom reparacje wojenne na podstawie konferencji w Poczdamie, ale również na podstawie późniejszych konferencji w Londynie i w Paryżu. Zawierały umowy bilateralne z wieloma krajami europejskimi i krajami także na świecie. Natomiast z Polską takiej umowy nigdy nie zawarły. Nie ma żadnej umowy bilateralnej polsko-niemieckiej, nie ma żadnego traktatu pokojowego, nie ma wreszcie dokumentu, na który Niemcy powoływali się, rzekomego zrzeczenia się przez Polskę reparacji. Taki dokument po prostu nie istnieje. Tak więc uświadomienie zarówno opinii publicznej w Niemczech, decydentom w Niemczech, ale również naszym sojusznikom na świecie, w szczególności myślę o Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, czy także Francji, ale też innym krajom, dla których ważne są takie kwestie jak właśnie praworządność czy prawa człowieka, spowoduje, że stanowisko Niemiec jest jakby nie do utrzymania. I myślę, że w Niemczech ta świadomość narasta, stąd też ich frustracja, stąd też ich różnego rodzaju bardzo, powiedziałem, takie agresywne wypowiedzi skierowane wobec polskiego rządu.
Też gdzieś w internecie znalazłem taką informację, że jak dobrze pamiętam, jakiś przedstawiciel niemieckiego parlamentu po tym, jak dowiedział się o tych stratach wojennych i o tym, że Niemcy nie wypłaciły żadnych pieniędzy po wojnie Rzeczpospolitej, to był bardzo zdziwiony i zszokowany. I tutaj moje pytanie, czy jakby polski rząd w jakiś sposób, nie tylko na arenie międzynarodowej, ale nawet w kierunku obywateli niemieckich prowadził, czy będzie może prowadził jakąś kampanię taką dotyczącą tych reparacji, tych odszkodowań.
Tak, oczywiście w miarę naszych możliwości prowadzimy tę kampanię, można powiedzieć akcję informacyjną na całym świecie poprzez nasze placówki, ambasady i konsulaty. Ze szczególną uwagą oczywiście tę kampanię prowadzimy w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, ale również w samych Niemczech. To są oczywiście nasze różnego rodzaju wywiady, które udzielam dla mediów niemieckich, czy brytyjskich, czy amerykańskich. Było tego już naprawdę bardzo dużo, także dla mediów austriackich, szwajcarskich. Więc odnoszę wrażenie, że w Niemczech ten temat media niemieckie i rząd niemiecki starają się wyciszać. Otóż proszę sobie wyobrazić, że o wysłaniu noty dyplomatycznej w sprawie reparacji ubiegłego roku nie poinformowały żadne niemieckie media. Co oznacza, że Niemcy absolutnie mają świadomość problemu, ale jest tam, że tak powiem, polityka milczenia, czy też zmowa milczenia, że o tym temacie Niemcy solidarnie nie chcą mówić, po prostu. Nie chcą o tym pisać, nie chcą o tym dyskutować, dlatego że jest to dla nich kłopot niezmiernie, jest to dla nich kłopot. A po drugie, Niemcy przez te 80 lat od zakończenia II wojny światowej wykonały pewną pracę, której celem było zatarcie ich odpowiedzialności za II wojnę światową i skutki II wojny światowej. Na pewno wszyscy Państwo słyszeliście o takim pojęciu jak zbrodnie nazistowskie, prawda? Co oznacza, że Niemcy stworzyli pojęcie nazistów, zastosowali taką sztuczkę semantyczną, oderwali te zbrodnie od Niemców i przypisali je nazistom. Z drugiej strony dosyć często spotykamy się w przestrzeni publicznej, międzynarodowej, z pojęciem polskich obozów koncentracyjnych, czy polskich obozów śmierci, czy nawet polskich gett. Około 250 sformułowań rocznie nasze MSZ odnotowuje w mediach międzynarodowych, czy to izraelskich, brytyjskich, amerykańskich, czy także niemieckich, czy szwajcarskich. Więc to pokazuje, że Niemcy w sposób bardzo systemowy i konsekwentny prowadziły politykę takiego rewizjonizmu historycznego, gdzie ścierały z siebie odpowiedzialność i przerzucały ją w jakiś pewien sposób na Polskę. I co jest niestety faktem, że również w samym Izraelu czy w środowiskach żydowskich obowiązuje taka doktryna, że Polacy są współodpowiedzialni za Holokaust wraz z nazistami.
To niestety pokazuje, że polityka historyczna jest elementem tutaj po prostu manipulacji czy rewizjonizmu.
Czyli pana zdaniem to jest kwestia odzyskania tych reparacji, to raczej proces długofalowy. Nie możemy, powiedzmy, założyć, że Niemcy będą skoro wypłacić te odszkodowania w przeciągu, nie wiem, 2, 3, 4 lat, czy raczej to jest proces przeciągnięty na dekady, tak?
Nie, ja myślę, że jest duża szansa, że rozpoczniemy rozmowy przy kadencji Sejmu i te rozmowy będą kontynuowane. Myślę, że potrzebne jest podpisanie jakiegoś takiego memorandum o rozpoczęciu rozmów i ustaleniu jakby zakresu odpowiedzialności Niemiec, potencjalnych projektów, które powinny być realizowane polsko-niemieckich, bo zakładam, że tu będzie potrzebna jakaś współpraca. I oczywiście ważnym elementem oprócz tych odszkodowań dla kraju, dla miast, ważnym elementem również jest kwestia edukacji historycznej młodzieży w Polsce, w Niemczech, w Izraelu, w Stanach Zjednoczonych, bo dzisiaj niestety widzimy, że pamięć o II wojnie światowej absolutnie się zaciera i w bardzo wielu krajach na świecie widzimy, że jest kompletny brak zrozumienia wiedzy na temat tego, jak brutalna i okropna była II wojna światowa dla Polski i Polaków.
A jeśli chodzi już o tak praktyczną sprawę tych reparacji, to czy państwo jakby zakładali jakąś koncepcję, jak to może wyglądać, czy to będzie wyglądało, czy to może wyglądać na zasadzie wypłacenia, nie wiem, gotówką przez rząd niemiecki tych pieniędzy, czy w formie jakichś, nie wiem, dotacji, czy dotacji celowych jakby do konkretnych miast, czy pieniądze mają wpłynąć do budżetu państwa i będą rozdzielane na poszczególne miasta czy gminy, w które zostały zniszczone?
To jest oczywiście kwestia dyskusji, która jest przed nami. Ja myślę, że oczywiście pewna część środków powinna być dystrybuowana do obywateli i do tych najstarszych obywateli, którzy ponieśli największe koszty odbudowy kraju, także do samorządów, ale myślę, że też duża część powinna być przeznaczona na pewne programy modernizacyjne, na służbę zdrowia, edukację, na to wszystko, co będzie służyło rozwojowi Polski, ale także obronności Polski, bo nie zapominajmy, że historia się nie skończyła, historia cały czas trwa, Polska leży cały czas w miejscu, gdzie ścierają się siły Zachodu ze Wschodem i po prostu musimy zbudować bezpieczny kraj. To jest dzisiaj dla nas jakby kluczowe. Więc ja to widzę oczywiście jako pewną formę inwestycji w nasz rozwój, naszą edukację, służbę zdrowia, ale także przede wszystkim bezpieczeństwo naszego kraju. To jest, myślę, kwestia kluczowa. My po prostu musimy wyciągać wnioski z historii naszych przodków, musimy wyciągać wnioski z tego, co działo się w Polsce 100 lat temu, 200 lat temu, 300 lat temu i zbudować naprawdę bardzo silny, dobrze uzbrojony kraj, który da bezpieczeństwo naszym mieszkańcom na pokolenia. Także żebyśmy wszyscy wyciągnęli wnioski z naszej historii i nie pozwolili komukolwiek, jakiemukolwiek sąsiadowi po raz kolejny zaatakować Polski i zabrać nam naszą niepodległość i suwerenność.
Już zmierzając do końca, chciałem jeszcze zapytać, bo nieprzypadkowo się tutaj dzisiaj spotykamy. W najbliższych dniach Rada Powiatu Jasielskiego oraz Rada Gminy Jasło będą procedować uchwały dotyczące oświadczenia takiego samorządów dotyczącego reparacji. To jest pewnie w jakiś sposób odpowiedź na apel pana wiceministra z sierpnia, kiedy apelował pan do samorządów o podjęcie takich oświadczeń, takich apeli. No i tutaj takie moje pytanie, czy to jest, przyniesie jakieś skutki taki apel, czy to właściwie jest jakby, no nie ukrywajmy, na poczet bieżącej kampanii wyborczej.
Nie, to jest bardzo ważne, dlatego że strona niemiecka rozpowszechnia taką narrację, że to rząd PiS-u podnosi problem reparacji i to jest sprawa polityczna związana z kampanią wyborczą. I ten mój apel, który skierowałem do wszystkich samorządów w Polsce, właśnie ma na celu pokazanie przede wszystkim stronie niemieckiej, że to nie jest sprawa pomiędzy rządami, że całe polskie społeczeństwo domaga się zapłaty Polsce reparacji wojennych, bo co jest ważne, że już bardzo wiele miast podjęło takie uchwały, a pierwszym miastem, co symboliczne, był Wieluń, ale także tutaj szereg miast z południa Polski, takich jak Bochnia, Myślenice, Tarnów, Lublin, wiele, wiele innych mniejszych miejscowości i gmin. Więc po pierwsze ma to charakter pewnego wsparcia politycznego i moralnego dla rządu, ale też jest to głos społeczeństwa, samorządów w tej debacie, dyskusji międzynarodowej i daje nam w przyszłości mandat polityczny, dyplomatyczny do zdecydowanych rozmów z rządem Niemiec. Moim celem jest to, żebyśmy uzyskali kilkaset, może 1000, 1500 takich uchwał, może 2000 uchwał samorządów. My te uchwały zbierzemy i zawieziemy je do Berlina. Położymy je kanclerzowi Niemiec na stole, powiemy: panie kanclerzu, ta sprawa jest sprawą pomiędzy narodami, między państwami.
Polacy poprzez uchwały samorządów domagają się jej uregulowania. Dlatego tak ważne jest, żeby w tych uchwałach samorządów wskazywać też na indywidualne straty w poszczególnych miastach, wsiach, województwach, powiatach. Dlatego, że gdy mówimy o pewnej skali, wielkiej skali strat Polski, to jest to trudne do wyobrażenia. Natomiast gdy skupiamy się już na konkretnych stratach Wielunia, Tarnowa, Bochni, Jasła, wtedy widzimy już tragedię konkretnych ludzi, konkretnych miast, konkretnych społeczności. I myślę, że tutaj również taka uchwała, która daje pewien mandat poparcia dla rządu, mogłaby też w przyszłości na przykład obligować prezydenta miasta czy burmistrza miasta do podjęcia działań prawnych w tym aspekcie, na przykład do wystąpienia z pozwem sądowym wobec państwa niemieckiego no właśnie o zapłatę za zniszczenia. No bo przecież w Jaśle nie toczyły się żadne działania wojenne. Jasło zostało po prostu zniszczone w wyniku zaplanowanej akcji niszczycielskiej po prostu Niemców. I myślę, że w przyszłości, mam taki nawet apel do samorządu Jasła, do radnych, do burmistrza, ażeby rozważyli przy podjęciu takiej uchwały, ażeby również w przyszłości przygotować działania sądowe wobec państwa niemieckiego o zapłatę właśnie odszkodowań i reparacji za zniszczone Jasło podczas II wojny światowej. Proszę sobie wyobrazić, gdzie dzisiaj byłaby Polska, gdzie dzisiaj byłoby Jasło, gdyby przez dekady nasi dziadkowie, przodkowie nie musieli odbudowywać tych zniszczonych miast. To przecież spowodowało wielką też emigrację zarobkową Polaków, w szczególności z południa Polski. Wielu naszych rodaków wyjechało do Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, wielu, wielu innych krajów i tam pracują na PKB tych gospodarek. Gdyby nie było wojny, nie było tych zniszczeń, te miliony Polaków pracowałyby w Polsce i dzisiaj Polska byłaby krajem co najmniej 50-milionowym i mielibyśmy PKB co najmniej na poziomie Hiszpanii, Włoch, a może i wyższym. Więc to nie są sprawy jakieś historyczne, sprawy, do których nie ma po co wracać. Nie, to są sprawy, które są niezałatwione i sprawy, które wciąż oddziałują na nasze życie. I tak może na zakończenie, gdy mówimy o odbudowie, o zniszczeniach, to przecież pewno pan słyszał i państwo słyszeliście, że rząd polski podjął decyzję o odbudowie Pałacu Saskiego. Był wspaniały budynek w centrum Warszawy, gdzie mieścił się sztab Wojska Polskiego, ale również Ministerstwo Spraw Zagranicznych i ten pałac został zniszczony niemal w 100%, prawda? Dzisiaj rząd polski podjął decyzję o odbudowie tego Pałacu Saskiego i Wszyscy podatnicy, także pan redaktor, mieszkańcy Jasła, ja również z naszych podatków będziemy odbudowywać Pałac Saski. Czyli do dnia dzisiejszego polskie społeczeństwo ponosi koszty II wojny światowej i tego, że Niemcy nigdy nie zapłaciły za zniszczenia, które zadały Polsce.
Czyli jeśli nie uda się w sposób taki dyplomatyczny załatwić tych reparacji, to czy państwo polskie może wystąpić do jakiegoś międzynarodowego, nie wiem, sądu, arbitrażu, żeby zajął się na poziomie międzynarodowym już tą sprawą? No bo wspomniał pan o tych, że samorządy, że mogą wystąpić do sądu, tylko pytanie do polskiego sądu, czy, no,
Tak, ja przypomnę, że w Trybunale Konstytucyjnym jest sprawa o otwarcie jakby drogi sądowej.
jakby, czy można wskazać jakieś miejsce?
Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku zapadnie wyrok w tej sprawie. To otworzyłoby drogę dochodzenia roszczeń w naszym kraju, ale również rozważamy tutaj różnego rodzaju działania w charakterze prawnym. Oczywiście na nie potrzeba czasu, to są możliwości oczywiście mediacji czy też arbitrażu. Takie działania analizujemy. Natomiast wydaje mi się, że tu kluczem jednak jest przede wszystkim presja międzynarodowa, presja ze strony Stanów Zjednoczonych, ze strony organizacji międzynarodowych, która zmusi Niemców do podjęcia rozmów.